Czy matura w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku była trudna? Który przedmiot sprawił uczniom najwięcej problemów oraz specjalnie coś dla matfizów, porównanie statystyczne matematyki i fizyki? Co lepiej warto zdawać na maturze? Albo inaczej, co jest trudniejsze? Ile osób, tyle opinii. I tak jest zawsze, bo dla każdego słowo trudna może oznaczać zupełnie co innego. Po matematyce rozszerzonej dostałem od was mnóstwo informacji. Co to było? C K E chyba robi sobie z nas jaja. Porażka. Natomiast po fizyce nastroje były zupełnie inne i oczywiście była część osób, która pisała na Instagramie, że im nie poszło tak, jak sobie zaplanowały, ale tym razem one były w mniejszości. Więc jak to zweryfikować? Popatrzmy na statystyki od C K E. I tu trzeba zaznaczyć, o tym chciałbym powiedzieć, że w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, kiedy była ta zmiana, no to liceum zdawało w nowej formule, natomiast gimnazjum zdawało w starej formule dwa tysiące piętnaście. Więc mamy tak jakby dwie różne statystyki, nie da ich się do końca ze sobą połączyć, bo jednak to są dwa różne arkusze, chociaż do siebie bardzo podobne, no ale spróbujemy coś, a nawet i więcej niż coś, wyciągnąć z tych wyników, żeby porównać te matury do siebie. Na początku porównajmy sobie tylko fizykę z matematyką na podstawie parametru, jakim jest mediana, i czyli taka wartość środkowa. Jeżeli mediana wynosi trzydzieści, to połowa zdających uzyskała wynik mniejszy lub równy trzydzieści. Tak samo druga połowa uzyskała wynik trzydzieści lub więcej, czyli to, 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 ta wartość środkowa to to mediana. Ale komu ja to tłumaczę? Przecież każdy wie, co to jest mediana. Nieważne. Dla fizyki mediana w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku dla liceum i dla technikum łącznie wynosiła trzydzieści pięć procent. Natomiast mediana dla matematyki to dwadzieścia osiem procent, więc tu już widzimy, że matura z fizyki potencjalnie była łatwiejsza niż z matematyki w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. A gdybyśmy chcieli to porównać do roku poprzedniego i naszych kolegów, koleżanek, które pisały rok wcześniej jako ten pierwszy, pierwotny, przedzierający szlaki maturalne w nowej formule. Tu jest ten problem, bo ciężko porównywać nową formułę do starej, więc porównajmy tylko nową formułę i tylko licealistów, którzy pisali zarówno w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, jak i w dwa tysiące dwudziestym czwartym nową formułę. Mediana dla licealistów z fizyki w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku to czterdzieści siedem procent, natomiast dla roku wcześniej to tylko czterdzieści procent. A więc to sugeruje, że z fizyki w tym roku było trochę łatwiej niż rok wcześniej, przynajmniej dla licealistów. Natomiast w matematyce jest zupełnie odwrotnie. W tym roku wasza mediana z matmy dla liceum to czterdzieści, natomiast rok temu to było aż pięćdziesiąt dwa procent. No dlatego, dlatego było trochę trudniej. W ogóle matura z matematyki rozszerzona w tamtym roku, e, patrząc na inne matury, wydawała się taka dość hmm, nietrudna. Czyli wasze komentarze i odczucia po maturach rzeczywiście odzwierciedlają to, co wyszło w statystykach. A jak wypada ta fizyka i matematyka na tle innych przedmiotów? Jeżeli popatrzymy sobie na dane od C K E, to matematyka dwadzieścia osiem, hmm, no tylko filozofia i język kaszubski mają niższą medianę i tylko one nie przekroczyły bariery trzydziestu procent, więc rzeczywiście matma nie była najłatwiejsza.
Jeżeli popatrzymy na fizykę i dużo osób mówiła, że w tym roku była bardzo łatwa w porównaniu z innymi przedmiotami, to rzeczywiście była łatwiejsza niż na przykład taka biologia czy chemia, ale na przykład już geografia, historia, historia muzyki, ale to mało osób zdaje, zostały napisane dużo lepiej. Więc po pierwsze, wcale ta fizyka nie była taka banalna i udowodnię Ci to jeszcze na innym przykładzie. Popatrzmy sobie na przykładzie fizyki, jak to się zmieniało w poszczególnych latach. W tym roku było trzydzieści pięć, no ten dwa tysiące dwudziesty trzeci jest ciężki do ogarnięcia, jeżeli chodzi o mediany, średnią można było policzyć, ale poprzednie lata to były tak naprawdę matury, które były trudniejsze, trzydzieści dwa, trzydzieści, dwadzieścia osiem, co nie oznacza, że tegoroczna matura była najłatwiejsza ze wszystkich, bo zobaczcie, padały też takie wyniki jak trzydzieści osiem, trzydzieści siedem, trzydzieści osiem czy też czterdzieści dwa, więc w tych latach matury były dużo, dużo łatwiejsze. Podobnie jest z matematyką, były lata, w których te matury były trudniejsze, no i były lata, w które były łatwiejsze, więc można powiedzieć, że to był taki średniak. I na koniec najważniejsze, szczególnie dla osób, które zastanawiają się, wahają i rozważają, czy warto zdawać fizykę na maturze, czy tylko skupić się na matematyce i ją zupełnie olać. Zobacz, że prawie we wszystkich latach zdawalność fizyki, czyli ta mediana, jest wyższa od matematyki. Fizykę uczniowie piszą lepiej niż matematykę. Jedyny wyjątek jest tu, gdzie nie możemy policzyć tych statystyk, ale patrząc po średnich i patrząc tutaj mm, po medianach dla liceum, widzimy, że rzeczywiście w tym roku było odwrotnie, czyli dwa tysiące dwudziesty trzeci rok to rok, w którym matematyka była łatwiejsza niż fizyka, a każdy inny fizyka wygrywa nad matematyką, albo inaczej, uczniowie lepiej po prostu ją pisali. Dlatego jeżeli rozważasz studia i tam w procesie rekrutacji masz matematykę i fizykę i one liczą się z taką samą wagą, to warto, naprawdę warto rozważyć, czy tej fizyki nie zdać na maturze. Dla tych, którzy są tu pierwszy raz, ja jestem Tomek i pomagam maturzystom wykręcić ich wymarzony wynik na maturze z fizyki. Zobacz w opisie, jak mogę Ci pomóc.